Chciałbym zmierzać do ostatniej rundy pytań i wypowiedzi, to znaczy być może do konkluzji. Otóż no, mamy tą mapę interesariuszy, bądź jak to się mówi, graczy, tak? Architekci, urbaniści w jednym, deweloperzy, drugi duży punkt, banki, bankowcy finansujący, urzędy, ratusz, tak? Władze miasta, obywatele, w tym podgrupa dążących do własnego mieszkania i nie wiem, minister odpowiedzialny za dział administracji rządowej, budownictwo, tak? Czy to jest obecnie w ministerstwie, w tym superministerstwie, czy poprzednio w Ministerstwie Transportu, Infrastruktury, jak to się nazywało. <clears throat> Jak wywołać pozytywne sprzężenie zwrotne? Jaki guzik nacisnąć? Z kim próbować rozmawiać, negocjować, przekonywać,
Zacząć od siebie.
żeby... O, dziękuję. Ja jestem zwolennikiem tego zaczęcia, ale to, nie wiem, może autorzy albo paneliści by musieli też popracować nad sobą. Ale z kim z tych grup, to są zarówno grupy przekonań, jak i grupy interesów, tak? Rozpocząć interakcję po to, żeby tą sytuację zmienić. No, ja rozumiem, że to jest też luksusowy być może temat, tak? Bo pierwsza odpowiedź na pierwsze moje pytanie była tego typu, że być może no, obrośliśmy w piórka po 20 latach już, jak poeta pisał, jemy już to lepsze masło, stać nas w końcu na samochód, tak? I wobec tego dorastamy do dóbr luksusowych, do poczucia, odczucia potrzeby tego, że trzeba dążyć do piękna naszych miast. I wobec tego być może to samoistnie jakoś się wyłoni, ale z kim zacząć? Jaki by był pierwszy krok
Z kim albo z czym?
No nie, no ja myślę, jakkolwiek propozycja odpowiedzi na to pytanie jest,
przez panów proponowany?
Właściwie.
to jest karkołomne, natomiast wydaje mi się, że dopóki nie wytworzymy w ludziach, czyli tej grupie obywateli, wśród tych, którzy mają, i ja bym się tu jednak wykłócał, że nie chodzi o własne mieszkanie, tylko chodzi o mieszkanie, tak? Bo chodzi o wynajem i tak dalej, i tak dalej.
Dopóki w tych ludziach nie wykształcimy poczucia, że może, ja wiem, że to teraz strasznie utopijnie brzmi, że ten system może wyglądać inaczej i że jak się ma 30 lat, to niekoniecznie trzeba brać kredyt na następne 40, żeby kupić to mieszkanie na tej Białołęce i że koszty tego, co się dzieje, oni zaczynają ponosić właśnie w tym wszystkim, co mówiłem, w wyższych kosztach życia w mieście, no to to wytworzy tak w idealnym świecie jakieś ciśnienie polityczne, które spowoduje, że pojawią się regulacje, które to okiełznają. Ja nie oczekuję, że impulsem do ograniczenia tego chaosu będą firmy, które na tym chaosie zarabiają, czyli banki i deweloperzy. No w to nie wierzę. Politycy, dopóki nie będą mieli interesu politycznego, żeby zacząć ten temat rozgrywać, to nic nie zrobią. No więc jakby jedyną drogą jest uświadomienie społeczeństwa, znowu strasznie <laughs> utopijnie to brzmi, no że to nie jest jedyny scenariusz, tak? Że może być inaczej i że to nie jest takie trudne do osiągnięcia. Więc wydaje mi się, że to jest jedyna droga. A to też powoduje, że ja nie wierzę, że za swojego życia doczekam zmian.
O nie, nie, nie.
Znaczy, <clears throat>
Nie, to proszę wyciąć z tego nagrania to ostatnie zdanie, no bo to nie jest zupełnie...
że, znaczy, proszę Państwa, są generalnie moim zdaniem dwa takie kierunki. Jedno, co Filip wspomniał, zaraz do niego wrócę. Drugi jest pewien kwestia polityczna. Jednak, proszę Państwa, jakiś czas temu Ministerstwo Rozwoju Regionalnego ówczesne podjęło decyzję o pracach nad polityką miejską. Byłem zaproszony do dyskusji i powiem Państwu tak, generalnie świadomość negatywnych zmian wśród urzędników jest wysoka, ministerialnych. Natomiast oni twierdzą, że głównym hamulcowym jest, to tak jakby to powiedzieć, już trochę nieoficjalnie się pojawiało w takich przerwach na kawę, te korporacje samorządowców. I w dużej mierze to jest troszeczkę prawda, że póki co gdzieś tam ten rząd, który niejako musi tam troszeczkę spinać te finanse, bo jest tą ostatnim ogniwem, z którego można wziąć pieniądze, te samorządy coraz częściej domagają się więcej pieniędzy właśnie na te suburbia, na to wszystko. Jest świadomy, że to idzie trochę w złą stronę, ale proszę Państwa, równolegle, kiedy prace nad tą polityką miejską się zaczęły, zaczęły się równolegle prace nad projektem Mieszkanie dla Młodych, który faworyzował ewidentnie inwestycje Greenfield. I proszę Państwa, nie ma pewnej spójności. Druga rzecz taka jest moim zdaniem ważna, że dużo osób jednak gdzieś ma ten kontakt z tą przestrzenią zagranicy. To może nie jest tak, że my dzisiaj jedziemy na tą zagranicę w sensie zobaczyć Paryż, Champs-Élysées, przyjść, zobaczyć, o super luksusowa ulica, wracamy, wiadomo, że nas nie stać na takie pieniądze, tej ulicy nie będziemy mieli, ale dużo osób jeździ na jakieś stypendia typu Erasmus, Sokrates, doświadcza, że tam można jechać punktualnie tramwajem, że koleje jeżdżą co pół godziny, doświadcza, że chodniki mogą być równe. Brakuje jeszcze moim zdaniem przełożenia, żeby to doświadczenie jakoś przełożyć na pewne postulaty polityczne formułowane na niwie samorządowej, jak i wyżej. I to jest moim zdaniem z jednej strony pewna nadzieja, że te pewne dobre wzorce ludzie zaczynają dostrzegać i przenosić. To widzę na przykład po moich studentach, jadą na Erasmusa, wracają już na uczelnię na przykład częściej rowerem, czasem wracają się ponownie z tramwajem, auto, jakiś tam stary Opel idzie w odstawkę, bo widzą, że to nie gra takie, tam na zachodzie jako symbol statusu. Więc moim zdaniem tu są takie dwa kroki. Z jednej strony ten świat polityki póki co jeszcze to nie trafia, być może do szeroko, ale urzędnicy już gdzieś czują, że to nie styka. A proszę Państwa, największym moim zdaniem problemem jest dotarcie do tak zwanej szeroko rozumianej klasy średniej, bo wiadomo, że dużo łatwiej będzie trafić <clears throat> do tych ludzi, którzy są taką grupą, którą się kiedyś nazywało inteligencją, czy też ludzi bardziej zamożnych, którzy nie muszą się...
Przecież pan Filip opisuje tą grupę.
Nie mogą, raczej którzy bardziej zamożnych, którzy po prostu mogą sobie pozwolić i nikt im nie będzie komentował, że mieszkasz w kamienicy, a jesteś biedny, bo przecież masz trzy fabryki. Na tej zasadzie, żeby ta klasa średnia, która dzisiaj ma dość duży, sumarycznie największy potencjał finansowy, realokowała ten potencjał w śródmieściach, a nie na przedmieściach. Tak? Dzisiaj, proszę Państwa, to nie jest problem jednorazowy. To jest, owszem, tu gdzieś padły głosy, że ktoś wraca z Lesznowoli do Warszawy, bo ma dość dojazdu. Ale proszę zwrócić uwagę, to mieszkanie zostaje fizycznie. Ten potencjał urbanistyczny już został zrelokowany. Także o ile jeszcze można powiedzieć, że te centra handlowe wybudowane tam z tak zwanej, w Poznaniu się na to mówiło, płyty obornickiej, czy jakiejś tam taniej blachy, z czymkolwiek pokryte, to można rozebrać, bo to się po 5-10 latach zamortyzuje. Ale mieszkania niestety zostaną, bo te kredyty chociażby wymuszą, że 30-40 lat one będą musiały tam być. Jeśli ci ludzie sprzedają, to znaczy, że ktoś inny idzie w tamto miejsce i to dzisiaj jest problem i moim zdaniem jeszcze jest jeden problem. Problem jest młodych pokoleń. Dzisiaj te młode pokolenia są zamknięte cały czas w domu z ogródkiem, potem w samochodzie, którym się dowozi je do szkoły, potem są gdzieś tam przewożone cały czas w jakimś zamkniętym świecie, idą na spacer nie do parku, tylko idą na spacer do galerii handlowej, bo w niedzielę są to najlepsze miejsca na rodzinne spacery. I pytanie jest, czy te młode pokolenia będą miały taką potrzebę przestrzeni publicznych, jak mają te ich będą mieli rówieśnicy w tych krajach, gdzie urbanistyka jest dobra. Nie wiem, nie jestem socjologiem, ja tylko stawiam to pytanie.
Proszę Państwa, ja nie jestem takim pesymistą jak tutaj nasz panelista, ponieważ być może ta mapa nie jest idealna i nie obejmuje wszystkich tych grup interesów, ale wydaje mi się, że tak. Jeżeli byśmy patrzyli na finansujących, to przepraszam, oni jedynie będą musieli zmienić swój sposób funkcjonowania, ale także ich rola będzie w miarę podobna, tak? Będą po prostu finansować innego typu rozwiązania.
Mhm. Mhm.
Następnie ten słaby punkt, czyli urzędnicy władz samorządowych i prezydenci, to jest no, większy problem. Zdecydowanie krok należałoby zrobić w kierunku środowisk tu profesjonalistów, czyli urbanistów i architektów, których w moim odczuciu są ewidentnie potencjalnym sojusznikiem zmiany, tak, jeżeli by chodziło o jak uruchomić ten pstryczek, tak? Obywatele to jest zawsze kwestia no, przekonywania pracy, tej tworzenia wzorców i opinii, tak jak one w ogóle funkcjonują wobec innych zjawisk społecznych, tak, kulturowych i tak dalej, i tak dalej. No ale to zaczyna się dziać. Już ten problem został postawiony w wielu, wielu miejscach, w tej książce, w szeregu artykułach i wypowiedziach. Także to funkcjonuje. I być może ten czynnik administracji ministerialnej także jest w sumie do pozyskania, tak?
Czy ja powiem?
Czyli patrząc na to, nie uważam, że to było takie beznadziejne po prostu wyzwanie, szczerze mówiąc.
Znaczy, ja panu zazdroszczę tego optymizmu i tylko zawsze jak mówi pan o tych różnych grupach, przypomina mi się taka rozmowa, jak rozmawiałem na temat tego, o co chodzi z tą reklamą zewnętrzną, tak? I wychodziło mi z rozmów z ludźmi, którzy próbowali doprowadzić do jej ograniczenia, że właściwie wszystkim się opłaci, no bo jak będzie mniej reklam, mniej nośników, to ci, którzy mają te nośniki, będą mieli mniej roboty z ich konserwacją, a z drugiej strony będą mogli podnieść ceny, no bo będzie mniej nośników, tak? Jak będzie mniej nośników, to ta reklama będzie bardziej widoczna w przestrzeni, tak? Jak będzie mniej nośników, to my wszyscy jako użytkownicy miasta będziemy mieli większą harmonię w tej przestrzeni, no bo będzie jej mniej. No i właściwie wszyscy na tym zarobią, tylko że ciągle nie może dojść do tego, żeby ona się została ograniczona. Więc być może jest tak, jak pan mówi, natomiast zawsze się gubi gdzieś ta ludzka słabość po drodze, która powoduje, że to się nie dokonuje.
Czy władza urzędnicza, pan pamięta, ważny element też.
Nie, to ja nie mówię, że to konkretna jedna grupa tą słabość objawia, ale zawsze gdzieś to się gubi i ciągle rozmawialiśmy o tym, że to każdy zarobi na ograniczeniu reklamy zewnętrznej w Polsce.
No nie wiem, no jednak to jest kwestia tego, że potencjalnie ci, którzy chcieliby rozpocząć tą działalność, tak? Bo to ta regulacja by działała trochę w interesie już silnych podmiotów, tak?
No zależy jaka regulacja też, prawda? Bo to...
Znaczy, bo jeśli chodzi o planowanie, to proszę Państwa, jest duży problem, co ja osobiście obserwuję, to jest takie swoiste rozumienie gmin podmiejskich tego interesu. Mianowicie przyjeżdża ileś tam mieszkańców się przenosi, powstaje ileś domków, mimo wszystko tej drogi się nie buduje, odkłada się na święte nigdy. I burmistrz po 4 latach mówi tak, budżet naszej gminy wynosił 38 milionów, dzisiaj wynosi 53,5 miliona. Który burmistrz, czy tam wójt przede mną tyle podwoił prawie, że budżet tam powiedzmy 80%, 70% zwiększył. To jest politycznie bardzo chodliwe. Nikt nie mówi właśnie o kosztach, tylko jest mowa o takim krótkim zysku. I sytuacja jest taka, że właściwie te gminy póki co, a z drugiej strony miasta duże też zaczynają to chwytać, póki co kalkulują ten biznes, że zwiększymy na razie środki, i to jest bardzo politycznie fajne. Mamy więcej mieszkańców, super, rośniemy w siłę, ludziom się żyje dostatniej. Ale w rzeczywistości nikt nie mówi o tych realnych kosztach. Dopóki koszty nie trafią w codzienną dyskusję, to będzie trudno przełamać. Ja tutaj gratuluję, mówię Filipowi tej książki, która chociażby w kwestii estetycznej, kwestii chaosu zwróci uwagę. Dlatego więc myślę, że na ludzi by zadziałała książka, która by pokazała im, ile tracą. Owszem, są czasem takie robione dziś wyliczenia, Dziennik Gazeta Prawna czy Puls Biznesu mówią, kilometr dalej od pracy mieszkasz, rocznie cię to kosztuje 300 zł więcej, bo tyle i tyle jeździsz samochodem, tyle i tyle spala, amortyzacja i tak dalej. To są jakieś dokładnie wyliczenia, ile to rzeczywiście człowiek dostaje w plecy, ale ludzie tymi wartościami jeszcze nie obracają.
Myśli pan, że ludzie nie liczą? Na pewno. Ale badał pan?
Dziękuję Państwu.